Witajcie, w dzisiejszym filmie chciałem zrecenzować dla Was busolę L G, dostępną na naszym rynku już od długiego czasu. Zakupiłem ją wraz z moim sławnym już zestawem survivalowym. Cena takiej busoli w, poza zestawem jest to w granicach dziesięciu złotych. Jest ona wykonana z metalu z elementami A B S. Rozłożona ma wymiary szesnaście centymetrów na sześć. Złożona za to ma wymiary siedem i pół centymetra na sześć. Średnica wynosi czterdzieści osiem milimetrów. Busola posiada także blokadę, taką prostą, zatrzaskową, przez co nie otworzy nam się w plecaku i nie złamiemy jej. Jest ona kompaktowa i bardzo silno poskręcana. Elementy wykonane z plastiku są to muszka oraz obracany limbus, który naprawdę jest świetnie wykonany. Busola jest tak zwaną busolą wodną, czyli tarcza pływa. Możemy zwrócić na to uwagę w kilku prostych czynnościach, czyli poobracajmy i widzimy, że ona nam się kręci i balansuje rytm nas. Elementy takie jak zabezpieczenie oraz część do celowania są przymocowane takimi pinami. Są one bardzo źle wykonane. Jest tutaj uszczelka, która ma za zamiar uszczelnić to, aby no, nie ruszało się to na boki, a y, uszczelka sama lata i większy problem jest z uszczelką niż z ruszaniem się. Tak samo tutaj nie ma żadnych uszczelek i przy y, większym położeniu, potrząśnięciu to się nam rozkłada. Busola posiada miarkę jeden do dwudziestu pięciu tysięcy, która naprawdę ułatwia pracę na mapie. Celownik jest wykonany bardzo dobrze, zgrywa się idealnie z tą częścią, tą linką. Linka jest zamocowana na dwóch śrubeczkach, które nie wystają spoza obudowy, przez co nie będą rysować nam szkiełka. Żyłka jest dość wytrzymała, jest zamocowana tak zwanym splotem. Kolejnym elementem, który jest wykonany z plastiku, jest spód. Nie wiadomo dlaczego postanowili, że wymyślą spód, który jest wykonany z plastiku. Według mnie jest to zły krok, gdyż tutaj możemy w bardzo prosty sposób przebić ten plastik. Posiada już on u mnie odgniaty. Busola jest bardzo tanią busolą, bardzo szybko namierza odpowiedni cel. Możemy tą busolą się bawić na dobry początek, lecz tak jak zapewnia nas producent, powinna ona się sprawdzać w W terenie i podczas biegu. Podczas biegu osobiście sprawdzałem i nie mogę Wam tego polecić, gdyż ta busola naprawdę wskazywała dziwne kierunki. Tam, gdzie powinna wskazywać północ, wskazywała południe. Po prostu wariowała przy bieganiu. Busoli trzeba dodać wielki plus za to, że gdy leży mi w odległości półtorej metra telefon, nie ściąga ona. Mam także busolę, która jest wykonana z plastiku, jest jeszcze tańsza. Po namierzeniu nią po prostu nie mamy dobrego odczytu, gdyż ona źle wskazuje, naprowadza na elementy wykonane z magnezu oraz metalu. Ta busola nie ma takich problemów, jest bardzo dobra na sam początek zabawy z mapą. Tak więc dobrze, ja Wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam do kolejnych, cześć. Jeśli ten film Ci się spodobał, daj łapkę w górę, jeśli chcesz więcej, zasubskrybuj. Wpadnij także na mojego bloga, a jeśli nie możesz doczekać się kolejnego filmu, obejrzyj poprzedni.